Z okazji siedemdziesiątych urodzin Radia Olsztyn z myślą o naszych słuchaczach przygotowaliśmy wiele różnych wydarzeń, od sportowych po kulturalne, ale mamy także coś dla miłośników ekologii, przyrody. Za moimi plecami sadzimy las, a właściwie coś, co lasem dopiero stanie się za sześć dziesięć lat. Wtedy tu wszystko będzie kwitło, wtedy też tu pojawi się pasieka i każdy z nas będzie mógł zobaczyć, jak wygląda życie na łonie natury.
Bardzo prężna grupa mi się tutaj trafiła, ledwo za nimi nadążam. Radzą sobie świetnie, doł, dołki są już wykopane, tylko kwestia właściwego przysypania, udeptania. Robota idzie naprawdę świetnie, potrzebujemy takich pracowników.
My jako dziennikarze, e, zwłaszcza dziennikarze pracujący w mediach elektronicznych, zawsze mamy ten dylemat, czy co po nas pozostanie. I tak naprawdę, żeby coś można było dotknąć, i wpadliśmy na pomysł, żeby razem z leśnikami zasadzić las. Leśnicy mówią zaraz, zaraz, może nie las, może co innego. Trzy lata temu kopaliśmy z nimi doły i wsadzaliśmy tam wspaniałe dęby, a w tym roku podpowiedzieli nam, że a może byśmy zrobili coś dla przyrody jeszcze bardziej wartościowego i zaproponowali nam wspólną akcję i utworzenie na terenie tutaj Nadleśnictwa Kudypy takiego obszaru miododajnego, można powiedzieć, gdzie będą mogły żyć sobie pszczoły.
Chcemy pokazać na przykład, że w lesie są bardzo fajne miejsca na postawienie pasiek i tu będą stały pasieki. Zresztą po waszym, waszej audycji już się jeden pszczelarz zgłosił. Powiedzieliśmy, że trochę za wcześnie, bo jeszcze tu nic nie rośnie, <laughs> ale już się zgłosił. Czyli będą użytki, będą pszczoły, będą łąki kwietne, z których te pszczoły będą zbierać również pyłek na miód. Będzie się tu dużo działo, wbrew pozorom.
To jest moje pierwsze drzewo, jakie mam okazję zasadzić i robię to z ogromną przyjemnością, ale mam też super pomoc, bo w pojedynkę to jest ciężka praca.
Haha. No, ktoś kopie, a ktoś musi to drzewo przytrzymać, żeby...
Dream Team!
A jak?